Poprzednim odcinku. O, zaczął już trochę śnieg padać, więc super. Dobra, oni pewnie tam będą poszukiwać tego gościa, ale zobaczymy. Dobra, trzeba rozpocząć poszukiwanie tego gościa, bo przecież nie możemy tego tak zostawić. Co ty tu robisz? Jak mogłeś mnie znaleźć? Jeden bok, drugi bok. Już. Okej, moja córka poszła do koleżanki na noc, ale strasznie się o nią martwię. No dobra, jutro po nią zadzwonię. Mam nadzieję, że odbierze. A te halloweenowe ozdoby trzeba już... No. Przynajmniej córka się już nie będzie bała. A już nie ma. Aksi. Alia. Chyba ci Alia zmienię imię na Melanie. Pyk. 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 Dobra. Dobra, idę spać i jutro do niej zadzwonię. Mam nadzieję, że odbierze. Bo co to było, gdybym nie odebrała? Dobra, idę spać. Nie dam rady zasnąć. W ogóle jest noc? Czy jest dzień? Jest noc. O Boże, o, ale miałam okropny sen. Muszę po nią zadzwonić. Drrrn, drrn, drrn. Nie odbiera, nie odbiera. I co teraz? Dobra, zadzwonię do jej koleżanki. Drrn, drrn. Halo, halo? Dzień dobry, dzień dobry. Co się stało? Czemu jesteś tak nerwowa? No bo wstałam rano i jej nie było. Jak to nie było? No nie było jej, ktoś ją chyba porwał. No nie, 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 nie mogę, nie wytrzymam. Dlaczego? Mam nadzieję, że do piwnicy jej nie zaprowadził, bo moja córka by nie mogła umrzeć przy myszach. One są obrzydliwe. Ale ma alergię na myszy. Mhm, ma alergię. Jadę, jadę, jadę.
Dobra, dobra, już się dzień robi i mi się auto zacięło. Jest dużo. Okej, okej, jedziemy. Mam GPS, a mi się zaznaczy, kiedy będę tam. Bo mam takie, że wiem, gdzie moja córka jest. Chyba że to nie działa. O, jest, już dotarłam. Tak strasznie tu? O nie, nie mogę na to pozwolić. Dobra, parkuję. Ojejku, co się... <gasps> Ej, komu upiekli? O Boże, ała, moja noga. Auć. Nie wchodźcie na to. Tak, Axi. Au. Czemu w to weszłam? Au, au, au. Ała. O, jak tu strasznie. Dobra. Idę. Taki konik? A co jak to jej ręka? Eee! Może tu jest? Nie ma, nie zmieściłaby się tu chyba. Jakaś drabina. <gasps> Co jak ją tu zamknęli? Może jest w środku? Może jest gdzieś co? Au! Ach. Co to jest? Może mi się uda jakoś go oswoić. Grzeczny konik. O! Jest! Mogę na nim jeździć, ale nie wyjdę tak na miasto. Chyba. Ale czy to nie dziwne? Popatrzę na te kolce. Jak się coś stanie? O Boże, co się tu... Jakaś skrzynka się pojawiła. A czy to... Au. Czy to dalej tak działa? Au, au, au. Jak ja mam tu... Au. Okej, tylko... Boże! O, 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 balony!
Co ten szkielet robi? Dobra, idę tędy. Co to za skrzynka? Aha! Dobra. Spróbuję to jakoś, nie wiem, popsuć. O. Okej. Idź stąd! Ten głupi... O Boże. Ech. Ech. Nieprzyjemne to. Co to było? Au, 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 au. Lepiej stąd pójdę. O Boże, że nigdy tam nie wrócę. Ale mojej córki tam nie było, to gdzie ona może być? Popsuło się to czy coś? Dobra, jadę dalej. Do domu naszego. Szybko, może wróciła, może wróciła. Auto mi się popsuło. A! A! A, dobiję! Pff, au. Dobra, dobra. Może jest w domu, może jest w domu, może jest w domu. Przeszukam cały dom. Dobra. Tu jej nie ma. Tu też. Tu w pokoju nie widzę. Tu też nie skryła się. Tu też nie widzę. Ach. Tu by na pewno nie przyszła. Może w środku. Nie ma. O, nasze drzewka urosły.
Nie ma. Co jest? Jeszcze w mojej sypialni. Tu tylko Aksi siedzi. Sobie słodko śpi. Śpią. O, serduszko, patrzcie. Słodkie. No dobra, ale to jest nieważne. Co z moją córką? Nie wiem. Ach. Ciekawe. A może to ten gość ją porwał? Nie wiem. Czekajcie, zadzwonię do niego. Weźmiemy mój telefon. Halo? Co zrobiłeś z moją córką? Mów! No mów, wszystko wygadam policji. No to to było tak. Leżę sobie w więzieniu i rozmyślam. Siedzę, wchodzę do toalety, a nagle wpadam. Jestem w wentach ciemnych, mrocznych. Siedzę, siedzę. Tutaj była kolejna klatka. Ale idę tutaj. Przechodzę tutaj. I mamy tu pieniążki, które oczywiście sobie wezmę. I różne rzeczy. Idę po wentach. Wchodzę do góry i proszę, ucieczka. Jestem tutaj. Po cichutku, po cichutku. Wychodzę i uciekam. Uciekam do mojej bazy. Jutrzejszym dniem wziąłem sobie twoją córkę. Ale nie powiem ci, gdzie ona jest. Ale może ją ten wasz dinozaur zjadł. A ty skąd niby wiesz, że my mamy dinozaura? Jak to co? Przecież kradłem u was, przecież dobrze o tym wiecie. A ja nie powiem, gdzie jest córka.
No, sobie trochę poszukasz, bo jest głęboko ukryta. A są dwie tajne bazy. Jedna, w której byłaś, jej tam nie ma, a druga... Dowiesz się. Co? Kiedy się dowiem? Kiedy? Zobaczysz w swoim czasie. Nie! Rozłączył się. Nie wierzę. Kiedy się dowiem, o co mu chodzi? Nie mam bladego pojęcia. Co to jest? Zaraz wam pokażę, co to jest telewizor. Bo ten jest za mały. <laughs> Idziemy sobie tutaj. Oczywiście rozmyślam wszystko, bo to tak nie może być, że mojej córki nie ma. Okej, zamawiamy telewizor na AliExpress, od razu przyjdzie. Musimy wybrać telewizor. Tutaj zamawiamy dwa, bierzemy... A. Ja chcę największy. No i co to jest? Robimy największy, jak się da. Ojoj. Dach popsułam. Okej, nie popsułam. Proszę z tej strony. No już się nie da bardziej. No i nasz piękny telewizorek. Załączamy. Ui!
Okej. AliExpress. Polecam. Bo to jest ekspres. Do kawy tam też można kupić chyba. Chyba. Dobra. Gdzie jest moja córka? No gdzie? Trochę się porozmyślam. Jak on mógł mi to zrobić? Nie wiem. Muszę się przespać. Moje kamery dalej tam się czają. Podglądajmy ją trochę. Pip. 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 Nigdy się nie dowie, gdzie jest jej córka. Mua, ha, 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 ha. Mua, ha, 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 ha. Wydaje mi się, że kogoś słyszałam. Ding dong. Zaraz zobaczę. Ding dong. No dobra, idę. Dzień dobry pani. Chciałam pani powiedzieć, że zaginęła dziewczynka. A jak miała na imię? A no, Alisa. <gasps> Moja córka jest poszukiwana, tak. No i ja jestem jej jedną z najlepszych koleżanek. No i no ja jestem Suzy, Zuzi, Suzy. No, hello, my name is Suzy i nieważne. No i ten. No i chciałam panią powiadomić. Dobra, ale ja już o tym wiem, więc do widzenia. Nie, przez okienko. Ale proszę panią, nie pani mi. <laughs> Ale ja ją lubię. <laughs> Pani. Cicho tam, bachorze. Pani. Stoi tam jeszcze? Dobra, poszła. Och, bardzo mi żal córki. Ale nie wiem, jak się z tym pogodzić. Poglądam na internecie coś. <gasps> Co?